Hejka wszystkim! Tutaj! W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Robloxa i w ucieczkę z arcade'a. Wiem, że już taki odcinek na tym kanale był, aczkolwiek tym razem chyba trafiłam na tą oryginalną mapę, na którą tak bardzo chciałam trafić wcześniej i chciałam w nią zagrać. Oczywiście jest to ta sama mapa, co twórcy ucieczki ze szkoły, tej złej niani, K F C i jeszcze coś tam było, ale już nie pamiętam co. Możecie napisać w komentarzu, jaka jeszcze mapa była z tej serii. A my przejdźmy do przechodzenia mapy i patrzenia, czy wyszła ona fajnie, czy była krótka, długa, czy była lepsza niż ta wcześniejsza mapa z arcade'a, w którą już grałam. Jesteście ciekawi, jak mi pójdzie w dzisiejszym odcinku? To dajecie. Dobra, i zaczynamy naszą mapkę arcade'ową. Już tak jak mówiłam, jedną przeszliśmy arcade'ową, ale to jest chyba... To jest jakiś klucz. Ale to jest chyba ta oryginalna i... O nie! Zostaliśmy zamknięci w arcade'zie? Arkadzie. Znajdźmy wyjście. No i tutaj trzeba znaleźć kluczyk i patrzcie, tutaj akurat nie było trudno. Mamy już klucz. O, strzałka nam pokazuje, gdzie mamy iść, ale patrzcie! Ej, ja mogę go tu kliknąć? Czemu nie wypada mi guma kulka? Patrzcie, a tutaj jest Mario. Ej, i tam jest w ogóle koniec chyba mapy. Dobra, więc wychodzimy, znaleźliśmy klucz. Jaka ładna animacja. O nie, tu są kable na wierzchu. Trzeba uniknąć, nie wolno dotykać takich rzeczy. Tutaj jest jakaś... Serio? Och nie! Ja nie spodziewałam się, że nas konsolka może tutaj rozsypać. No dobra, czyli nie pogramy sobie. Kostki z Mario. Czemu to wszystko rozsypuje? A, bo może to jest mapa arcade'owa. I o to chodzi, żeby unikać rzeczy związanych z grami. Och nie, mamy unikać gier, co... Co to ma być? Okej, unikam, teraz serio się skupiłam. Dobra, i szlam jakiś. A, widziałam, że dotknęłam stópką, ale udawałam, że się nic nie wydarzyło takiego. Jezu, jak ten ziomuś tam głośno krzyczy. Okej, teraz się postaram. To nie było wcale takie trudne, jak mi się wydawało i szybko wspinaj się na półki. Dlaczego tak szybko? Czy nas coś goni? Czy nas goni jakiś potwór z innej gry? Napiszcie w komentarzu, jaki potwór mógłby nas gonić z innej gry. Co by było fajne. Dobra, a my teraz po skrzyneczkach. Mam nadzieję, że wskoczymy w rurę od Mario, a nie w brązową mapę, bo to tak trochę wygląda. Dobra, przekonajmy się, co się tutaj wydarzy. LOL, serio?
Mamy Mario! Milusiowe Mario! O, nie wierzę! Czy ja dobrze idę? Tam jest checkpoint. Oj, tego już nie złapię. Dobra, idziemy do checkpointa. Tutaj trzeba uważać. Czy te znaki zapytania coś mi dają? Czy one mi dają jakieś punkty? Chyba nie. Patrzcie. Ui! Ale co mi się tu stało? Halo, nie! Tego nie wolno oglądać takich rzeczy. Dlaczego ja miałam rurę w pupie? Jesteśmy w grach wideo, bądź ostrożny. Czy to jest Kongi Kong? Kongi Kong? Dobrze mówię? No ta małpa, co rzuca beczkami. Jak wiecie, jak się nazywa, napiszcie w komentarzu. Chyba że wiecie, jaka to jest faktycznie mapa. Tak, to są beczki. E, dobra. To jest ciężkie. Wbrew pozorom. To jest naprawdę ciężkie. Skakać jak... Aj! Głowa déjà vu zrobiła. E, Okej. No, chyba C dwa się nie da. Trzeba tak skakać po ukosie, ale to wcale nie jest łatwiejsze. Dobra. Okej. Jakoś idzie. Jakoś idzie. Ui! Tutaj beczki nam, na nas nie spadają, dobra. I tutaj, uważaj na te beczki. No się domyśliłam. Okej. Okay. Okej. Nie! Nie, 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 nie. Déjà vu, du, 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 du. Okej, beczka, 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 beczka. Ui! Czy ja już doskoczę? Czy spadnie mi na głowę? Ja tutaj poczekam. No jeszcze jedną. Czy ja się od niej odbiłam? Nieważne, nieważne, ważne, że przeszłam poziom. Gdzie my jesteśmy? E, jesteśmy w jakimś magazynie? I znowu weszliśmy. Aha, dobra, bo my na chwilę weszliśmy w ten automat do gry. I teraz już z niego wyszliśmy i uciekamy ogólnie z tego dziwnego miejsca. Hey, over here! Over here! Wszystko jest ogromne. Znajdźmy wyjście z tego miejsca. Nas pomniejszyło? Zobaczcie, jaka linijka jest wielka. Tutaj pieniążek. Po pienio... E, dobra, po sznureczku można. To jest jakiś drucik chyba bardziej by mi pasowało do tej tematyki gier. Okej. I tutaj jak mam wejść? Na to mam wejść? I z tego mam na karton wskoczyć? Ja nie doskoczę przecież. Aha, tu na dół trzeba było. Dobra, i po monetkach tutaj? I będziemy w kolejnej grze? Okej, weszliśmy do środka, tutaj gdzie są pieniążki. Ziomeczka nie przeczytałam, czekajcie, stanę tutaj. Jesteśmy uwięzieni w slocie na monety, znajdźmy wyjście. Dobra.
Czyli musimy zastanowić się, czy chcemy stąd wychodzić, bo tu jest bardzo dużo pieniążków, bardzo dużo pieniążków. Jakby tu zostać, albo chociażby pozbierać pieniążki, to byśmy byli bogaci. Dobra? Ej, tam widzę już chyba wylot z tego miejsca. Dlaczego w ogóle w slocie z pieniążkami jest woda na dole? Nie wiem i chyba nie chcę się dowiadywać. Dobra wiadomość, udało nam się wydostać z kosza na pieniądze, ale to miejsce jest, nie jest dużo lepsze. Gdzie my się dostaliśmy? Patrzcie, ścieki! Papier toaletowy. Okej, ale tutaj chyba już wyjdziemy spoza budynek. Tak, wyszliśmy z budynku ściekami. I teraz musimy się przedostać przez tą wodę. A więc jeszcze raz! Ojojoj! Wodo, wodo, nie dotykaj nas! Ojoj, tutaj to tak trochę niebezpiecznie, po drutach wysokiego napięcia. Co ja? Nad wodą. No dobra, jakoś damy radę. Co się zacięłam jeszcze? Halo, chciało mnie się tutaj pozbyć. Dobra, i teraz kolorowe drogi, kolorowe pasy. Przez ulicę niosą. Wejdź do budynku i użyj kabli, aby przejść przez budynki. W ogóle nie skumałam. Aha, nie kabli. To są sznurki na pranie. Czekajcie, o. I na sznurek od prania i na drugi budynek. I teraz drabiną? Dobra, i gdzie my jesteśmy? O nie, tutaj jest naprawdę wysokie napięcie. Nie możemy dotknąć prądasa. I teraz gdzie? Tutaj? Ciekawe, czy jakbym zaskoczyła, czy by mi zaliczyło. Gdzie był checkpoint? Chyba był niedawno. Czekajcie. I na checkpointa. Ale dotknęłam głową, czy mi zaliczy, czy mi zaliczy? Zaliczyło! Milusia Klaudusia na skróty. O kurczę. Klucz jest potrzebny. No nie gadajcie, że u góry. Dobra, za samochodem. Bo już myślałam, że bez sensu był mój skrót. Okej, i się nam otworzyło i teraz tak, w tą mapę już graliśmy. Tutaj mamy super jumpa i super speeda. Nie, zrobiliśmy to! Wejdź na klocki, aby zagrać więcej takich zabawnych gier. Bo tutaj chyba nic nie ma, to są tylko budynki. Dobra, ja jestem ciekawa tego. Co to będzie? O ile w ogóle mnie przeteleportuje? Halo? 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 Ja tu chcę wejść, Milusia Klaudusia nie może. Chyba się już nie przeteleportuję. Cicho tam! Chyba się już nie przeteleportuję na kolejną mapę, więc możemy sobie oficjalnie powiedzieć to, że wszystkie mapy tego twórcy zostały już Skończone, tak, brakowało mi jakiegokolwiek słowa, więc tak skończyliśmy już wszystkie mapy tego twórcy, więc piszcie w komentarzach nazwy map, które chcielibyście zobaczyć, jak przechodzę. To wszystko, co miałam dla Was w dzisiejszym odcinku, ale nie przejmujcie się, bo na pewno będą kolejne. Tylko nie zapomnijcie zostawić przycisku subskrybuj koniecznie z dzwoneczkiem. No i też dać bardzo dużo łapek w górę, żeby być ze wszystkim na bieżąco, żeby było więcej takich filmów na tym kanale i żebyśmy znajdowali więcej takich fajnych map w Robloxie. To jak? Widzimy się następnym razem. Pa!